Odkąd tylko stanął w pobliżu legionowskiego ratusza, obchody Narodowego Święta Niepodległości zawsze odbywają się w mieście pod okiem spoglądającego z cokołu Józefa Piłsudskiego. Dlatego również w miniony piątek, tuż po uroczystej mszy w kościele garnizonowym, mieszkańcy i oficjele przemaszerowali pod pomnik marszałka. Tam zaś prawem gospodarza pierwszy zabrał głos Roman Smogorzewski. Jak zwykle czyniąc to w obecności żołnierzy oraz licznych przedstawicieli lokalnej społeczności.
20. raz stoję jako prezydent tego niezwykłego miejsca, niezwykłego miasta, bo jedynego w całej Polsce, które czymś, co ma najważniejsze, czyli swoją nazwą, czci pamięć Legionów Marszałka Piłsudskiego,
Korzystając z okazji, prezydent wyraził radość z powodu wielu uczestniczących w patriotycznych obchodach młodych ludzi.
bo to oni kiedyś przejmą od nas obowiązek pamięci o tych bohaterach, obowiązek pamięci o tych wspaniałych, trudnych czasach. Dzisiaj spełniają się marzenia Polaków. Po 123 latach, 123 lata, wiele pokoleń Polaków marzyło o wolności, o niepodległości, o niezawisłości, także pewnie o samorządności. Ale nie tylko marzyło, ale walczyło, ciężko pracowało.
I nigdy, nawet na chwilę, jako społeczeństwo nie powinniśmy o tym zapominać. O czym w swoim odczytanym przez wicestarostę liście do uczestników uroczystości wspomniał też wicepremier i minister obrony narodowej Mariusz Błaszczak.
Niech nasze serca przepełnia duma i wdzięczność dla naszych przodków za to, że pomimo zaborów, krwawo tłumionych powstań narodowych, zsyłek, rusyfikacji i germanizacji, nigdy nie wyrzekli się polskości i wiary w niepodległą.
Przy czym, jak podkreślali mówcy, niepodległości Polska nie dostała od historii na wieczność. Zwłaszcza teraz widać wyraźnie, jak bardzo wolność potrafi być krucha.
Tuż za naszą granicą rozgrywa się, u naszych braci Ukraińców rozgrywa się prawdziwa, rzeczywista, straszna, okrutna i wydawałoby się jeszcze kilka lat temu nie do pomyślenia rzeczywista wojna, kiedy to Rosja napada na swojego sąsiada, na Ukrainę i burzy nasze poczucie spokoju, bo poczucie i wiarę tego, że po pierwszej wojnie światowej, po drugiej wojnie światowej, wielu innych wojnach ludzkość coś zrozumiała, ludzkość czegoś nauczyła się z historii. Jak widać nie. Jak widać Wszyscy musimy mieć świadomość, że wolność nie jest dana raz na zawsze, że wolność jest zadana, że o tą niepodległość trzeba walczyć codzienną pracą, trzeba także walczyć płacąc podatki i rozwijając naszą ojczyznę, żeby stać nas było na sprawną, profesjonalną, dobrze wyposażoną armię.
Ale też stać w sensie społecznym na umiejętność współpracy mimo wielu dzielących ludzi różnic, coraz częściej i chętniej podsycanych niestety przez rządzących.
Pamiętajmy o tym, że nie tylko czczenie pamięci, obchody, świętowanie to nasz patriotyczny obowiązek, ale to przede wszystkim miłość do Polski, miłość do ojczyzny. I tak jak powiedział ksiądz proboszcz, wiara i jedność to siła nas, Polaków. Dlatego dbajmy o nasze relacje sąsiedzkie na co dzień, żeby fajnie mieszkało nam się z fajnym, fajnym, dobrym sąsiadem. Ale jakże niezmiernie ważne jest także być i mieć dobrego sąsiada, dobrego sojusznika, także zgodę w Unii Europejskiej, bo to jest też nasze poczucie bezpieczeństwa i gwarancja wolnej Polski.
Uroczystości pod pomnikiem marszałka Piłsudskiego tradycyjnie zakończyły się apelem poległych i oddaną na ich cześć salwą honorową. Wtedy przyszła pora na bardziej pogodne świętowanie. Dziewiąty już w historii miasta Festiwal Gęsiny znów rozgościł się przed, a także wewnątrz legionowskiej IEU Capital Areny.
Dzień radosny, pełen optymizmu i cieszę się ogromnie, że u nas w Legionowie właśnie w ten sposób się to odbywa, że jest to dzień rodziny, wspólnoty, wspólnego świętowania i radości z naszej ojczyzny, z naszej wolności, niepodległości.
Ową radość wyrażano w piątek na rozmaite sposoby.
Teatrzyk dla dzieci, występ zespołu Pruszkowiacy, jest to zespół ludowy, bardzo piękny, kolorowy. Pokaże nam nasze polskie tradycje taneczne i muzyczne, więc jak najbardziej wpisuje się w tematykę dnia dzisiejszego. Poza tym wiele dobrego tutaj, wiele zdrowych produktów, produktów z gęsi, naszych lokalnych przedsiębiorców i wiele innych atrakcji.
Jedną z nich był oczywiście serwowany co roku mieszkańcom rosół z gęsiny. Z kolei prezydenci Legionowa i Pruszkowa po wymianie uprzejmości zaserwowali sobie drobne podarunki, po czym oddali głos przedstawicielce polskiego parlamentu. Ta zaś podzieliła się z mieszkańcami jeszcze jedną receptą na praktyczny wymiar miłości do ojczyzny.
Z takich wielkich patriotycznych czynów no, można zaliczyć to, co tutaj Państwo wszyscy robiliście, to, co my wszyscy Polacy robiliśmy, taki wielki zryw serc Polaków do pomocy Ukraińcom.
Natomiast z małych rzeczy, takich codziennych, może nie małych, ale codziennych, to ten patriotyzm może przejawiać się w szacunku do drugiego człowieka, w szacunku do matek, do kobiet, do nauczycieli, do osób wychowujących dzieci z niepełnosprawnością, do wielu grup.
I to by było na tyle w temacie dobrych rad, bo całą resztę festiwalu Gęsiny wypełniła legionowianom po prostu dobra zabawa.